W internecie można znaleźć wiele różnych teorii spiskowych na temat niezwykłych odkryć i znalezisk. Choć wiele z nich jest dość niewiarygodnych, to, jak pokazuje życie, prawda może być dziwniejsza niż można to sobie wyobrazić. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich przykładów. Zapraszam do oglądania. Dowód na istnienie obcych. Według tego mężczyzny kosmici naprawdę istnieją i nieraz odwiedzili oni naszą planetę. Mają od stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów wzrostu, posiadają trzy kręgosłupy zbudowane z chrząstki i są w stanie się z nami porozumiewać za pomocą telepatii. Film, który zdobył już miliony wyświetleń, został nagrany i udostępniony przez Byda Bushmana. Jest to emerytowany starszy naukowiec firmy Lockheed Martin. Postanowił on publikować tak zwane dowody na istnienie obcych, które przedstawia w swoim trzydziestotrzyminutowym filmie nakręconym na krótko przed śmiercią. Jeżeli nie wiecie, to Lockheed Martin Corp jest amerykańską korporacją lotniczą, zbrojeniową, obronną i technologiczną o światowym znaczeniu, która powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Istnieje więc szansa, że Bushman jako jej były pracownik mógł posiadać pewne niejawne informacje na wiele tematów. Niestety, większość dowodów przedstawionych w jego filmie ma postać ziarnistych zdjęć trzymanych przed kamerą. Jedno z nich przedstawia pięć świateł unoszących się nad górami Santa Catalina. Bushman powiedział, że zdjęcia te potwierdzają to, o czym sam już dawno wiedział. Mężczyzna twierdzi, że obcy są w posiadaniu technologii antygrawitacyjnej. Mężczyzna ten ma też rzekomo sporą wiedzę na temat samego U F O. Podobno te obce statki kosmiczne mają jedenaście i pół metra średnicy, potrafią latać pionowo i świecą podczas ruchu. A wy? Co o tym sądzicie? Czy ten mężczyzna mówi nam prawdę? Poduszki z marmuru. Umiejętność przekształcenia marmuru w dzieło sztuki jest naprawdę godna podziwu. Dzieła te muszą współgrać z naszym zmysłem wzroku i dotyku. Te marmurowe poduszki są w stanie oszukać nasze oczy i naszą percepcję. Patrząc na nie można łatwo uwierzyć w fakt, że są one miękkie. Współczesny artysta Hakon Anton Fagerasz znany jest z niezwykle realistycznego przedstawienia poduszek w swoich marmurowych rzeźbach. Te kamienne poduszki wyglądają bardzo realistycznie. Aż chce się na nich położyć, nie sądzicie?
Osadzone w naturalnych pozach realistyczne poduszki mają gładkie fałdy i zmarszczki, które zaprzeczają właściwościom materiału, z którego są wyrzeźbione. Ciężko uwierzyć, że jest to marmur. Hakon był w stanie stworzyć swoje dzieła sztuki za pomocą użycia różnych narzędzi, w tym nomadowskiego młotka. Artysta postrzega je jako piękny symbol życia. Wierzy, że niektóre z najpiękniejszych i najtrudniejszych chwil w życiu każdego człowieka mają miejsce w łóżku. Poduszki oddają niejako poczucie przeżywania doświadczeń. To właśnie dlatego artysta wybrał je jako swoją inspirację do rzeźbienia. Sklep z fajerwerkami. Wielu historyków uważa, że fajerwerki zostały pierwotnie opracowane w drugim wieku przed naszą erą w starożytnych Chinach. Uważa się, że pierwszymi naturalnymi petardami były łodygi bambusa, które po wrzuceniu do ognia eksplodowały z hukiem z powodu przegrzania pustych kieszeni powietrznych w środku. Niedawno ta fabryka fajerwerków w Rosji boleśnie przekonała się o tym, jak niebezpieczne i niszczycielskie potrafią być te zabawki. Fabryka pewnej nocy zapaliła się, odpalając wielokrotne eksplozje fajerwerków na nocnym niebie. Filmy z tego incydentu były niedawno bardzo popularne w mediach społecznościowych. Ogień rozprzestrzenił się na dwukondygnacyjny pawilon, w którym przechowywano fajerwerki. Magazyn był wówczas podobno w pełni zaopatrzony przed nadchodzącymi obchodami Nowego Roku. Na zdjęciach i filmach możemy zobaczyć ten niekontrolowany pokaz fajerwerków i ponad czterystu strażaków próbujących ugasić pożar. Mieszkańcy południowo-rosyjskiego miasta, w którym się to wydarzyło, przybiegli ze wszystkich stron, aby być świadkami tego widowiska. Według wstępnych doniesień pożar został wywołany przez uszkodzony grzejnik elektryczny. Przez kilka minut cały sklep pluł wielokolorowymi kulami ognia, iskrami i spadającymi wybuchami we wszystkich kierunkach, tworząc to wspaniałe widowisko, które niektórym udało się sfilmować. Na szczęście pożar wybuchł nad ranem, kiedy na pobliskim targu prawie nikogo nie było. Bąbelkowe, ogniowe tornado. W internecie możemy poznać wielu ludzi, którzy mogą pochwalić się niecodziennymi talentami i umiejętnościami. Niektóre są bardziej, a inne mniej przydatne. Specjalną umiejętnością tego mężczyzny jest puszczanie baniek i wypełnianie ich płonącymi tornadami dymnymi, które dosłownie plują ogniem. Artysta Dustin Sky specjalizuje się w bańkach mydlanych. Podczas jednego ze swoich pokazów w zasadzie przez przypadek stworzył takie małe, ognisto-dymne tornado wewnątrz bańki mydlanej, która jakimś cudem nie pęka pod ciężarem dymu i ognia.
Używa on specjalistycznych narzędzi zamiast plastikowych obręczy dołączonych zwykle do przemysłowych butelek roztworu bąbelków. W ramach tej sztuczki artysta tworzy wiele baniek, które wypełnia gazem butanowym i dymem. Kiedy w końcu wszystkie te składniki są połączone, tworzy się tornado wciągające butan w górę i na zewnątrz bańki przez otwór, który jest następnie zapalany i spala się, gdy ma kontakt z powietrzem. Jest to ciekawa sztuczka, której wykonania powinni podejmować się wyłącznie specjaliści w tej dziedzinie. Ten mężczyzna spędził wiele lat, aby opanować swoje rzemiosło do perfekcji. Technologia deepfake. Kojarzycie może ostatnią aferę, w której pewna osoba postanowiła wykorzystać technologię deepfake i zamienić się w aktora Toma Cruise'a? Cyfrowo zamieniając swoją twarz z jego twarzą, umieszczała w sieci różne filmiki, na których mówi lub robi dziwne rzeczy. Czy kiedykolwiek słyszeliście o technologii deepfake? Jeżeli nie, to na pewno kiedyś gdzieś widzieliście już jej użycie. Albo w jakichś aplikacjach społecznościowych, albo w efektach specjalnych w filmach. Jest ona wykorzystywana już od dawna. Tak naprawdę to w zasadzie każdy może bezproblemowo przypisać jakąkolwiek twarz do jakiegoś zdjęcia czy filmu, w którym to dana osoba nawet nie uczestniczyła. Deepfake, choć może być niezwykle przydatny w Hollywood do przykładowo odmładzania starszych aktorów, ma też wiele kontrowersyjnych stron. Wykorzystuje się go przykładowo, aby przedstawić różne filmowe gwiazdy, jakoby występowały w filmach dla dorosłych. Oprócz tego można dzięki nim preparować nagrania, w których urzędnicy państwowi i politycy wypowiadają słowa, których tak naprawdę nigdy nie wypowiadali. W tej niezwykle popularnej serii cyfrowo zmanipulowanych filmów, obrazów i dźwięków można było oglądać samego Toma Cruise'a, który popisywał się magicznymi sztuczkami, grał w golfa, grał na gitarze i wykonywał różne codzienne prace domowe. Problem polegał na tym, że to wcale nie był Tom Cruise. W rzeczywistości był to mężczyzna Miles Fisher, który wykorzystał technologię deepfake do udawania gwiazdy Hollywood. Wierzcie lub nie, ale ludzie przez wiele tygodni się na to nabierali. Warto się zastanowić, do czego może doprowadzić nas ta technologia, gdy jeszcze bardziej się rozwinie. Gigantyczne kurczaki. Te wielkie kurczaki zostały pierwotnie przywiezione z chińskiego portu w Szanghaju w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku.
Znane są właśnie dlatego jako ptaki Szanghaju. Rasa ta została wyhodowana w Ameryce. Powstała po odpowiednim łączeniu bardzo dużych ptaków sprowadzanych z Chin, często określanych mianem królów wszelkiego drobiu. Brahmy to naprawdę gigantyczne kurczaki. W osiemnastym wieku kurczak Brahma był najtańszym sposobem na wyżywienie dużej rodziny, ponieważ mięso, które można było z niego pozyskać, było kilka razy większe niż te z normalnej kury. Jest to jedna z największych ras kurczaków i jest w stanie urosnąć do około osiemdziesięciu centymetrów wysokości. Dodatkowo są one w stanie osiągnąć wagę około sześciu kilogramów dla kur i około ośmiu kilogramów w przypadku kurzych samców. Pomimo swoich rozmiarów, giganty te słyną ze smacznego mięsa i wielkich brązowych jaj. I chociaż kogut tej rasy jest prawie dwukrotnie większy od średniej wielkości normalnego koguta, w rzeczywistości jest bardzo spokojnym zwierzakiem. Jest to o tyle ważne, że podczas zbierania jajek z kurnika ten mógłby narobić niemałych szkód i spustoszenia ze swoją wielkością. Kurki z kolei są znane jako wspaniałe matki dla swoich młodych. Poza tym brahmy mogą również współistnieć z innymi rasami. Kto wie, może niedługo gatunek ten całkowicie wyprze klasyczne kurczaki. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!